Plany nasze zmieniły się z tego względu, że no wszyscy wiemy, że nawiedziła nas zima i śnieg na boisku leży w takiej sytuacji, zwłaszcza z naszym boiskiem, gdzie to odprowadzenie wody nie jest najlepsze. Związek pomógł nam podjąć taką decyzję, ale nie jest to jakby przypadek, nie jesteśmy odosobnionym, bo takie przypadki mają miejsce w paru miastach i jakoś nas to specjalnie nie martwi, takie rzeczy się w Jeleniej Górze zdarzają i mam nadzieję, że nas to nie rozpręży. Ja mam przeczucie, że dla nas jest to czas, który pozwoli nam się jakby lepiej przygotować. Mamy paru zawodników, którzy są kontuzjowani, jak Firlej, Szramowiat, Wersocki i myślę, że ta przedłużona kolejka pozwoli nam no, ten zespół skompletować i wtedy spokojnie do pierwszego meczu przygotować się maksymalnie najlepiej jak się da.